Cześć, witajcie bardzo serdecznie z tej strony Kroks. Tak, moi drodzy, z tej strony Kroks, to jest prawda. Witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, jak nagrywałem ten film, to było dopiero początki. Jak widzicie, on może nie zrobił tak dużo wyświetleń, jak zrobi za rok albo za 2 lata. 4854 wyświetlenia. Jeszcze wtedy nie myślałem, że w ogóle coś na tym YouTubie będę robił większego. Wtedy nagrywałem, jak miałem 300 subskrypcji czy 200. Dzisiaj mam 1370. Walczymy o więcej, walczę o więcej. I ten kanał, moi drodzy, mogę powiedzieć, istnieje tylko dzięki wam. Ja nazywam się Wojtek, pseudonim Kroks. Pracuję tam, gdzie pracuję. I muszę wam się przyznać, że przez kilka lat walczyłem z taką dziwną chorobą cywilizacyjną o nazwie depresja. I YouTube stał się taką odskocznią od problemów, które produkowała moja głowa. Dlatego dzisiaj bardzo się cieszę, że jesteśmy w tym miejscu, a nie innym. Dlatego cieszę się, że mogę wam dać taką opcję. Jest ona zupełnie dobrowolna. Bez was ten kanał by nie istniał. Dziękuję, że jesteście. Mam nadzieję, że będzie nas więcej, więcej i jeszcze raz więcej. Serdecznie was pozdrawiam, tylko dodam, że macie 3 poziomy wsparcia. Zwykły klapek, gumowy klapek i skórzany klapek. Skąd to się bierze? Oczywiście od mojego niku Kroks. Kroks to, jak wiecie, klapki takie gumowe zazwyczaj. <laughs> Dlatego 3 poziomy. Kto wesprze, ten kozak. Kto nie wesprze, też kozak. Nie mam z tym żadnego problemu. Opcja dodatkowa, której nie musicie przecież za każdym razem klikać i robić coś na siłę. Absolutnie dobrowolna sytuacja. Serdecznie was pozdrawiam. Mówił do was Kroks. Cześć.